Czy wasza zmywarka źle chodzi? Mam na to radę. Lub jest zbyt stara. Przeważnie zmywarki po 1,5 roku zatrzymują sobie tabletki. Więc proponuję kupywać tańsze tabletki. Jedną umieszczać w pojemniczku. Drugą należy umieszczać w koszyku na sztućce, a trzecią należy wrzucić na sam dół. Gdy już tabletki są trzy zamieszczone, ustawiamy program. Przeważnie ustawiałem na 35 stopni, ale teraz muszę ustawiać na 50 stopni. Ustawione, włączam. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne moje filmiki.